Z Ewangelii według świętego Jana. Jeden z jego uczniów, Andrzej, rzekł do Jezusa: Jest tu jeden chłopiec, który ma 5 chlebów jęczmiennych i 2 ryby, lecz cóż to jest dla tak wielu? Dla Andrzeja apostoła te chleby i te ryby, które miał ten chłopiec, wydawały się tak niewielkie, wydawały się za małe. W życiu każdego z nas mamy też w sobie to, co wydaje nam się za słabe, za małe, niewystarczające. Przynieś to dzisiaj Jezusowi na modlitwie. Opowiedz Mu o tym, a On, biorąc to w swoje ręce, połamie, pobłogosławi i rozda innym. Będą się mogli tym najeść. Wystarczy dla wszystkich. Przynieś tylko to Jezusowi.